Są też kobiety, które często przychodzą do mnie na konsultacje, one pytają, na której randce mają się zgodzić na seks. No to ym, oczywiście, że ja nie mogę komuś powiedzieć, co ma zrobić, ale to pytanie samo pokazuje, że często kobiety są bardzo same ze sobą niepoumawiane, mają bardzo często nierozpoznane te swoje granice, standardy, które sprawiają, że przychodzą do mnie jako ekspertki, aby usłyszeć, jak to jest prawidłowo zrobić. No, ja uważam, że ty się powinnaś zgodzić na seks wtedy, kiedy odpowiesz sobie na kilka pytań. Mianowicie seks nie jest kartą przetargową. I zacznij się zastanawiać nad tym, kiedy ty chcesz zgodzić się na seks z mężczyzną, wiedząc na początek, że to nie jest karta przetargowa, bo jeżeli przychodzi mężczyzna, ale też może być kobieta, która od mężczyzny oczekuje od razu tego seksu, to jest oczywiste, że my się nie musimy zgadzać na nic, dlatego że jeżeli ktoś uważa, że dla niego takim potwierdzeniem, że może się starać, może się angażować dopiero wtedy, kiedy ten seks dostaje, to jest jednak nie fair i postawienie sprawy w ten sposób, słuchaj, to jest dla mnie przepustka, to jest taki paszport, żebym chciał z tobą gadać, żebym chciała w ogóle ciebie znać, więc nie traktuj nigdy seksu jako karty przetargowej, która ma sprawić, że ktoś ciebie polubi. Ja proponuję taką odwróconą formułę, mianowicie jeżeli ty masz zamiar zgodzić się na przeżycie czegoś seksualnego, to zadaj sobie pytanie, czy ty będziesz lubiła, lubił siebie w momencie, kiedy przypomnisz sobie, czego doświadczyłeś z tamtą osobą. Czyli trzeba wziąć pod uwagę to, na ile znacie tą osobę, na ile czujecie się bezpiecznie. I dla jednych osób ta bliskość seksualna, ta intymność będzie możliwa na bardzo wczesnym etapie znajomości. I owszem, są osoby, które jako sprawdzenie dopasowania z partnerką, z partnerem właśnie pozwalają sobie, dążą do tego seksu na pierwszej, drugiej, trzeciej randce. Ja natomiast uważam, że warto trochę odroczyć to smakowanie w ogóle seksualne siebie nawzajem. Dla mnie jako kobiety puszczenie mężczyzny w takim sensie dosłownym do swojego ciała poprzez penetrację to jest too much. Dla mnie to jest trochę tak, jakby być na przyjęciu weselnym, na którym tort podają zaraz po zaślubinach. I owszem, to jest fajne, to jest miłe, tylko że zastanawiamy się później nad tym, co nas ominęło. No i właśnie, tak naprawdę jeżeli ten seks jest bardzo szybki, to może nas ominąć po drodze bardzo wiele rzeczy, o których powiem i może nas ominąć odpowiedzenie sobie na pytania, które za chwilkę padną, tylko dlatego, że nigdy ci one nie przyszły do głowy. Kolejne pytanie to jest pytanie do ciebie, na ile dla ciebie czucie pożądania seksualnego, czucie też tym samym atrakcyjności, chociaż ta atrakcyjność tutaj właśnie ma wynikać z tego pożądania seksualnego, na ile to jest dla ciebie ważne. To jest drugi podpunkt, dlatego że ludzie mają różnie i są osoby, które są w długoletnim związku, które Dla tych osób, dla tej pary będzie bardzo satysfakcjonujący, mimo tego, że seks uprawiają pięć do dziesięciu razy w roku. Są takie osoby, dla których rodzina, wartości i to wszystko, co wspólnie wypracowali, ma tak dużą wartość, że to pożądanie seksualne jest na drugim miejscu. Natomiast jeżeli jesteś osobą, która jest taka wizualna, przywiązuje wagę do zmysłów, do czucia i lubi czuć to pożądanie, zarówno w stosunku do drugiej osoby, jak i czuć się pożądaną, to dla Ciebie prawdopodobnie seks będzie ważniejszy. I to jest istotne, żeby znaleźć sobie takiego partnera czy partnerkę, który pod tym względem będzie dopasowany. Bo tak jak powiedziałam, są osoby, które nieomal są w stanie funkcjonować bardzo szczęśliwie w takich związkach, które nieomal są białe, tak? A są osoby, dla których będzie to niemożliwe. Więc ważne jest to, żebyś Ty sobie odpowiedziała na pytanie, na ile ten seks jest dla Ciebie istotny i co do tego satysfakcjonującego, dobrego jakościowo seksu prowadzi. Bo to nagranie w gruncie rzeczy nie jest o tym, co my zrobimy, czy my ten seks będziemy mieć na pierwszej randce czy na dziesiątej, tylko pytanie jest o to, co może być po drodze do tego seksu, czyli do tego, kiedy mamy z kimś takie zbliżenie seksualne, które przecież potencjalnie może doprowadzić do ciąży. I tu zaczyna się tak naprawdę myślenie o seksie trochę w innych kategoriach, że nie jest to taki performance, który ma prowadzić tylko do przyjemności, ale jednak jest to jakaś przestrzeń między dwojgiem ludzi, która wymaga trochę czasu po to, aby poczuć się wystarczająco bezpiecznie, emocjonalnie. Ale drugie pytanie do Ciebie, kochana, to jest właściwie trzecie pytanie, to nie jest już o wagę tego, jaką przywiązujesz do czucia pożądania i bycia pożądaną, ale też wagę, jaką przywiązujesz do swojego ciała i do ewentualnie ciąży. Prawda jest taka, że nie ma takich środków antykoncepcyjnych, które gwarantują stuprocentową pewność. Ja słyszałam takie historie od kobiet, które brały antykoncepcję hormonalną i potrafiły zajść w ciążę, więc zawsze sobie zdajemy sprawę z tego, że seks może nie być bezpieczny i w związku z tym, kiedy zadajemy sobie pytanie, czy chcemy z kimś doświadczać tej przyjemności w jakimś określonym stopniu i chcemy otworzyć się na tę intymność, na ile jesteśmy w stanie podjąć to ryzyko. Bo jeżeli nie, i jest to związane również z różnego rodzaju konsekwencjami i ewentualnie chorobami, to musimy też zachować to bezpieczeństwo. I uważam, że te dwa pytania o bezpieczny seks, o dopasowanie też seksualne sprowadza nas trochę na ziemię. I e, oczywiście podczas randkowania ta eksploracja seksualna, to poznawanie seksualnej mapy potencjalnego partnera, czy też partnerki oczywiście, ma miejsce, ale ważne jest to, żeby po drodze zadać sobie kilka ważnych pytań. Właśnie o to bezpieczeństwo i dopasowanie, dlatego że dopasowanie to jest coś, co nam może dać takie dodatkowe paliwo w związku. Jeżeli ludzie mają bardzo różne libido, mają bardzo różne skrajne spojrzenie na właśnie seks, na to, co dla nich tam może się wydarzyć, zarówno w tym akcie, jak i wokół tego, to bardzo często tacy ludzie nie będą dopasowani. Ale jeżeli mają jakąś taki rodzaj otwartości do tego, by eksplorować nowe przestrzenie i w gruncie rzeczy seksualność nasza ludzka jest także takim przedmiotem eksploracji właśnie wtedy, kiedy znajdujemy sobie partnera czy partnerkę, to tutaj może się wydarzyć znacznie więcej. Więc podczas tej drogi docierania do takiego pełnego, można powiedzieć, połączenia, zjednoczenia seksualnego z partnerem, z partnerką, mamy za zadanie przekonać się, co ta osoba tak naprawdę uważa, czy bierze pod uwagę za możliwe w ogóle w tym seksie. I tutaj trzeba wziąć pod uwagę właśnie kwestię tego bezpieczeństwa. Zawsze myślę, że dla kobiety to jest takie ważne, aby mężczyzna miał to gdzieś w tyle głowy. Jeżeli mężczyzna dąży tylko i wyłącznie do rozładowania takiego napięcia seksualnego swojego, nie patrząc na to bezpieczeństwo, to uważam, że jest to trochę taka czerwona lampka, bo ten mężczyzna nie bierze pod uwagę tego, że ta seksualność dla kobiety, dla jej ciała wiąże się z dużym ryzykiem i tutaj nie pokazuje takiej uważności, choć uważam również, że to jest zadanie kobiety, aby poinformowała mężczyznę, aby powiedziała o swoich granicach i standardach. I to jest czwarty punkt, żebyś ty, kochana, zastanowiła się, do jakiego momentu ty czujesz się bezpiecznie. I teraz tak, uważam, że to, co jest ważne i co może każda kobieta, ale też mężczyzna, jeżeli czuje taką potrzebę zrobić na randkowej drodze, to tak naprawdę opracować dla samego siebie, dla samej siebie w oparciu o wspomnienie przeszłych być może doświadczeń albo swoich pragnień, jakąś taką drogę seksualną dotarcia do tego takiego um, już ostatecznego zbliżenia seksualnego, bo przecież po drodze może być bardzo dużo seksu, ale tak naprawdę erotyzmu. I to jest też coś, co może Ciebie otworzyć na w ogóle energię seksualną podczas randkowania. Dlatego, że z jednej strony właśnie są mężczyźni, ale to nie mówię absolutnie o wszystkich mężczyznach, ale jakaś grupa mężczyzn, którzy zwłaszcza we współczesnym świecie mają takie poczucie, że ten seks musi się pojawić, żeby oni w ogóle chcieli spotykać, poznawać kobietę. Ja uważam, że bardzo często to jest jednak ten tort weselny, który pojawia się zaraz na początku przyjęcia i to jest bardzo często też to, co nawet wbrew świadomości tych mężczyzn odbiera im takiego drive'a i taką skłonność do zaangażowania w relacje, no bo oni są nagradzani już jakby na samym początku. I to jest trochę tak z naszą ludzką psychologią, nie tylko męską, ale męską zwłaszcza, że my jednak cenimy to, do czego musieliśmy włożyć jakąś pracę. Cenimy to, co jest niedostępne troszkę bardziej, tak? Cenimy to, co jest nam odkrywane stopniowo. Dokładnie tak samo jak striptease, tak? Striptease nie polega na tym, że na widoku jest wszystko od samego początku, tylko polega na tym, że pewne elementy, pewne aspekty są odsłaniane po kolei tylko w pewnym zakresie. I myślę, że dokładnie podobnie jest dobrym jakościowo seksem. Tylko to wymaga już też takiej większej, można powiedzieć, świadomości seksualnej, ale też większej takiej uważności seksualnej.
I uważam też, że bardzo często kobiety, które nie mogą znaleźć sobie partnera życiowego, właśnie gdzieś tą energię seksualną mają zablokowaną i bardzo często jest tak, że one mają jakieś negatywne doświadczenia seksualne albo nie zdają sobie sprawy z różnego rodzaju blokad, które niosą i to nie muszą być nawet często uświadomione blokady. Natomiast brak tej energii seksualnej, tego, żeby czuć się w swojej skórze dobrze, by czuć się atrakcyjną istotą, powoduje, że im jest bardzo trudno znaleźć partnera, bo mężczyzna, taki mężczyzna, który chce zaangażować się w kobietę, on potrzebuje tą seksualną energię poczuć, aby mieć takie przyciąganie w ogóle do kobiety, aby czuć, że ta kobieta to jest właśnie potencjalna partnerka, to nie jest kumpel. Więc ja rekomenduję w ogóle kobietom, które randkują, aby znajdowały to połączenie ze swoją energią seksualną, zanim pójdą na randkę. I można to zrobić na wiele bardzo różnych sposobów. Tak naprawdę, kochana, już Twój obraz w głowie, który sobie wymyślisz, związany z mężczyzną, z którym spotykasz się na randce i wyobrażanie sobie jakiejś seksualnej sceny, która musi się zrealizować tutaj i teraz, bo powiedzmy jest to pierwsze spotkanie, tak? Ale wyobrażenie sobie już tego pozwoli Tobie sprawdzić, na ile ten mężczyzna jest rzeczywiście atrakcyjny dla Ciebie, ale pozwoli już Tobie poczuć jakiś rodzaj takiej ekscytacji, jakiegoś takiego pobudzenia. I ja uważam, że energia seksualna to jest po prostu energia życia. W zasadzie jestem o tym przekonana, bo to jest jakiś rodzaj takiego prądu, który przechodzi przez nasze ciało. Tylko że my nauczeni właściwie różnego rodzaju takimi przekazami seksualnymi w naszej kulturze, nauczeni przede wszystkim poprzez porno, myślimy sobie, że ta energia musi być skoncentrowana w naszych genitaliach. Natomiast jeżeli takie pobudzenie seksualne, które wynika z atrakcyjności mojej własnej i tego mężczyzny, z którym randkuję, jeżeli ja nie skoncentruję go właśnie w moim łonie, w mojej joni, tylko będę się cieszyć tą energią, tym pobudzeniem w całym ciele, to ja to mogę poczuć jak takie mrowienie, jak takie wilgotanie, które jest w całym moim ciele. To jest dokładnie rodzaj takiej ekscytacji, która czyni nas bardziej żywymi. Więc tu Was zapraszam do tego, aby zrozumieć, że energia seksualna to nie jest koniecznie taki rodzaj energii, który musi dążyć do jakiegoś celu, musi dążyć do jakiegoś wydarzenia, performance'u, aktu, stosunku płciowego, tylko może to być dotyk, to może być, to może być wzrok, który kierujemy do mężczyzny, to może być zniżanie swojego wzroku i podnoszenie, po to, żeby przekazać to zainteresowanie. Natomiast jeżeli jesteśmy tacy odcięci od zmysłów i zwłaszcza kobiety, które nie mają tego poczucia, że są w ciele i one się dobrze czują, nie mają poczucia i czucia swojego łona, swojej miednicy, to one będą odcięte właśnie od tej energii. Ta energia nie będzie płynąć przez ich ciało, więc to ciało będzie się wydawać takie po prostu mało atrakcyjne.
mało e, miękkie dla mężczyzny i mężczyzna będzie to odczuwał już w sposób bardzo podświadomy, bo mężczyźni bardzo szybko skanują kobietę w kategoriach, czy to jest obiekt seksualny potencjalny, czy nie. Bo my ludzie jesteśmy tak zaprojektowani, kobiety również, aby dostrzegać wszelkie okazje seksualne, ponieważ one są naszym takim bardzo pierwotnym językiem w ogóle przetrwania, więc tu na tym poziomie biologicznym coś takiego ma miejsce. I myślę, że czy się do tego przyznajecie, czy nie, zarówno kobiety, jak i mężczyźni, skanujecie tak naprawdę ludzi wokół w oparciu właśnie o tą kategorię tego, czy jest tutaj dostępność seksualna, czy nie, potencjalna. Oczywiście to nie oznacza, że z każdej takiej opcji my korzystamy i dla osób, które trochę się obawiają tej energii seksualnej, które ją demonizują, które może mają poczucie, aha, jak my teraz będziemy tą energię swoją pobudzać, jak będziemy świadome tej energii, czy świadomi, to my teraz będziemy się rzucać na każdego i po prostu hulaj dusza piekła nie ma. Ja mam poczucie, że jest dokładnie odwrotnie. W momencie, kiedy zaczynamy tą energię czuć i to, że ona zależy od nas i możemy tę energię pobudzać, ukierunkowywać, zarządzać i przekształcać, to wtedy stajemy się dużo bardziej uważni. I ja sobie myślę, że dla kobiet zwłaszcza, które randkują, oczywiście dla mężczyzn też, taka świadomość swojej własnej energii seksualnej jest super ważna. Kolejna rzecz i kolejne pytanie, na które powinnaś sobie, kochana, odpowiedzieć, kiedy randkujesz, kiedy poznajesz mężczyznę i rozpoznajesz właśnie z punktu widzenia takiego seksualnego dopasowania, to jest też to, czy ten mężczyzna w ogóle ma taką zdolność. Ja wiem, że w wieku, kiedy ma się po dwadzieścia kilka lat i jeszcze trzydzieści parę, to nie jest case, ale w przypadku dojrzalszych osób, takich koło czterdziestki i po, ta zdolność mężczyzny do uprawiania seksu z kobietą wcale nie jest taka oczywista, zwłaszcza w współczesnym świecie, kiedy jest takie galopujące uzależnienie mężczyzn od pornografii, którzy się uzależniają od takiego właściwie przebiegu ich ścieżek całych neuronalnych, które to pobudzenie dostarczają poprzez komputer. I taki mężczyzna, który nie obcuje z kobietami, który nie ma żadnej praktyki właściwie spotykania kobiet, czucia samego siebie, czucia tej kobiety, żadnej praktyki związanej właśnie z zalecaniem się, z, ze zdobywaniem kobiety, tak? To kobiecość i seksualność może być przerażająca, więc wiele kobiet, ale też mężczyzn oczywiście też, w momencie, kiedy randkuje, ma potrzebę zobaczyć i w jakiś sposób przewidzieć, co on czy ona będzie mieć z takim partnerem czy partnerką właśnie w dalszych etapach związku, relacji. Więc ta seksualność jest super ważna, bo ta seksualność to także jest zmysłowość. To jest taka umiejętność, żeby być w ciele i tu zapraszam Ciebie, abyś zobaczyła nawet i spróbowała poczuć tak naprawdę męskie ciało w momencie, kiedy nawet nie masz tego kontaktu takiego cielesnego tylko po prostu zadała sobie pytanie, kiedy jesteś na randce, jak to ciało męskie na ciebie oddziałuje. Bo tam, jeżeli zobaczysz, że ciało męskie jest takie bardzo napięte, jest takie pospinane, albo będąc na randce, ni stąd, ni zowąd będziesz miała rodzaj jakiegoś takiego niepokoju, albo jakiegoś takiego poddenerwowania. Będziesz wiedziała, że tak naprawdę w ogóle się nie spinasz tym spotkaniem, że podczas twojego dnia nic wielkiego się nie wydarzyło, a ty nagle, spotykając tego mężczyznę, zaczynasz coś czuć, to będziesz wiedziała, że to jest częścią systemu nerwowego w ogóle tego mężczyzny. No i oczywiście w przypadku kobiety wygląda to dokładnie to samo. Więc ja Was zapraszam do tego, żeby wiedzieć, że rozpoznawanie tej energii seksualnej, pobudzanie tej energii seksualnej, cieszenie się nią podczas randkowania i w relacji, to jest też częścią w ogóle świadomości ciała. Tego, jak nasze ciało reaguje na tą drugą osobę i że to ciało nasze potrzebuje być rozluźnione w towarzystwie tej drugiej osoby. Jeżeli my ni stąd, ni zowąd zaczynamy właśnie czuć takie podenerwowanie, taki lęk, takie jakieś napięcie, to znaczy, że ten system nerwowy tej drugiej osoby reguluje również nasz system nerwowy i bardzo możliwe, że zaczynamy czuć coś, co jest nieuświadomione przez tą osobę. I tutaj naprawdę też nie mówię o tym, że można czuć jakiś rodzaj takiego lęku w ogóle przed randkowaniem, to jest nowa sytuacja, tak? Że można czuć jakiś rodzaj nieśmiałości, zawstydzenia, czy nawet jakiegoś napięcia wynikającego z tego, że niektóre osoby podczas randkowania nie czują się super swobodnie. Natomiast jeżeli taka osoba, z którą randkujesz, ona się pokazuje jaka bardzo taka lekka i taka easy going, a jednocześnie ty gdzieś w głębinach swoich trzewi, swojego brzucha, a u kobiet to bardzo często jest w piersiach i w sutkach, czujesz, że coś się w tobie zamyka, że twoja klatka piersiowa się cofa, że na przykład na dotyk tego mężczyzny, może to być dotyk tylko twoich dłoni podczas kawiarnianej randki, których ja nie rekomenduję raczej, że twoje ciało się cofa, że się zamyka, że nie masz ochoty na więcej, że się nie otwiera, to musisz sobie to dobrze sprawdzić, bo prawdopodobnie to nie jest dobry match. Więc tu nie chodzi o to, żeby tą seksualną chemię wyrzucać i wylewać, tak jak wiecie, się mówi w przysłowiu, dziecko z kąpielą, tylko żeby zobaczyć, na ile jest ta atrakcyjność fizyczna, seksualna, bo ona świadczy o tym, że program biologiczny wasz, podświadomy dobrze do-, wybiera wam partnera i na ile też jesteśmy w stanie budować to bezpieczeństwo. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli singielki, wy kobiety jesteście zainteresowane tym, aby przyłączyć się do szkoły, mojej szkoły miłości i życia w duchu ucieleśnienia, to zapraszam serdecznie. Możecie obejrzeć mój free trening dla kobiet, które chciałyby cieszyć się intymnością w stałej relacji. Wystarczy, że wejdziesz do opisu tego nagrania i klikniesz w link, aby zobaczyć free szkolenie dla singielek. Dziękuję Ci, że tutaj jesteś. Buziaczki, pa pa.